Pani Marszałek, Panie i Panowie Posłowie, mam zaszczyt przedstawić sprawozdanie Komisji Zdrowia z rozpatrzenia poselskiego projektu ustawy o zmianie ustawy o zapobieganiu oraz zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych u ludzi. Drodzy Państwo, kilka dni temu obchodziliśmy dla wszystkich nas niemiłą rocznicę. Dokładnie rok temu minął, dokładnie rok temu wprowadzono w naszym kraju najpierw stan zagrożenia epidemicznego, następnie stan epidemii związanej z zakażeniem wirusem SARS-CoV dwa. Okres ten, najtrudniejszy w powojennej historii Polski, ma szansę zostać zakończony przez skuteczną, skutecznie przeprowadzoną akcję szczepienia Polek i Polaków. Akcja ta prowadzona jest od końcówki grudnia minionego roku. Jak wszystkie parametry i wskaźniki instytucje międzynarodowe wskazują, w Polsce proces ten jest jeden z najlepszych w Europie i na świecie. W aktualnym stanie prawnym każda osoba poddająca się szczepieniu podlega kwalifikacji lekarskiej przed podaniem szczepionki, której, jest, której celem jest wykluczenie przeciwwskazań do wykonania szczepienia. Biorąc w szczególności pod uwagę konieczność zaangażowania lekarzy w walkę ze skutkami trzeciej fali pandemii, ale musimy również nadmienić, drodzy Państwo, że Polacy chorowali tak samo rok temu, jak i dzisiaj. Pozostaje oczywiście praca lekarzy w systemie ochrony zdrowia, w P O Z-ach, w szpitalach, jak również zapowiadane przez producentów szczepionek zwiększone dostawy tych szczep-, tych szczepionek. Konieczne stało się wprowadzenie przepisów, które uelastycznią ten proces szczepień. I dlatego też osiągnięte ma to zostać przez rozszerzenie katalogów podmiotów uprawnionych do przeprowadzania badania kwalifikacyjnego. Obok dziś uprawnionych do przeprowadzania tego badania wyłącznie lekarzy, będą mogły to być inne osoby, które zostaną ujęte w odpowiednim rozporządzeniu ministra zdrowia. Przede wszystkim wnioskodawcy mają tu na myśli dobrze wykształcone polskie pielęgniarki i położne. Określając kwalifikacje wyżej wymienionych osób uprawnionych do przeprowadzenia badań, badania kwalifikacyjnego, minister zdrowia będzie zobowiązany do uwzględnienia konieczności zapewnienia bezpieczeństwa osób poddawanych tym szczepieniu. W związku ze zmianą upoważnienia ustawowego do wydania wyżej wymienionego rozporządzenia ministra zdrowia w projekcie zamieszczono przepis utrzyma-, utrzymujący w mocy dotychczasowe przepisy wykonawcze do dnia wejścia w życie przepisów wydanych na podstawie zmienion-, zmienionego upoważnienia, jak jednak nie dłużej niż przez sześć miesięcy od dnia wejścia w życie ustawy.
Szanowni Państwo, na posiedzeniu Komisji Zdrowia żywa, bardzo merytoryczna dyskusja, za którą serdecznie w imieniu wnioskodawców chciałem podziękować, zakończyła się przyjęciem przez znakomitą większość tego projektu uchwały, czy pozytywne zaopiniowanie tego projektu uchwały, jak również została wprowadzona autopoprawka, która ma na celu przedłużenie obowiązywania aktualnych wykazów świadczeniodawców, czyli mówiąc wprost, szpitali, które znajdują się w sieci szpitali do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, z jednoczesnym przesunięciem kolejnego terminu kwalifikacji tych świadczeniodawców na dzień pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I tutaj również komisja z znakomitej większości zgodnym głosem za, zaopiniowała tą autopoprawkę pozytywnie. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.